pięć sekund, ustawimy na kopanie jeden. Eee, trzydzieści Tak i zdrajczyni tak.
Co? Przecież już jest prawie dziewiąta.
No, albo jeden las, albo drugi las. <laughs> No nie wiadomo.
Ja już mam trochę dość.
No dobrze.
No dobra, no to
No.
Bo i tak nas
zaczynamy!
O, jestem matroną.
Co ja wiem, czy sześć osób to mało, jakby sześć na osiem. Dobra.
O kurde, my wszyscy na jabłkach. Dobra, w trójkę na jabłkach.
Dobra, idę kopać od razu.
Matrona tutaj. Ktoś sprawdzi kod?
No ja też już kopię.
No właśnie, niech ktoś sprawdzi kod, bo ja byłem na studni.
Ona poszła pewnie w prawo, to ja pójdę.
Ale kopię się szybko, ja pierdolę.
Jeden, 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 jeden,
jeden, co można kopać.
No, zaraz idziemy na surwy.
jeden, jeden, jeden.
Dobrze, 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 dobrze.
To, na pewno?
Dobrze, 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 dobrze.
Wiesz, że to jeden?
Klapa wykopana.
Ej, B, jaki jest?
Ufam na słowo.
Jeden.
Dobra.
Zanim, że w trójkę robimy jabłka i mamy to w dupie.
Nie no, ja poszedłem sprawdzić kod i wróciłem z powrotem.
Ona poszła na studzienkę?
jabłka.
O, żółty znalazłem.
Chyba. Dobra, ja idę sobie pokopać w takim razie, za mało.
No już za kilka sekund nawet nie dobiegnę do klapy, więc...
Nie wiem, ja dobiegłem, ale tu jest kom... Ej, tu jest żółte, to wykopałeś?
No, ja byłem na studni. Tak, ja wykopałem.
Ja wykopałem klapę, tylko klapę i zielone wykopałem.
Emma.
Widział, że chyba wchodzi ktoś do klapy.
Oj, oj, oj. No dobra, chyba pomijamy. Ktoś nie pracował, tak żeby... A, w trójkę robiliście jabłka.
No.
Ciekawe, podejrzane.
No.
Znaczy nie no, ja potem z tych jabłek poszedłem. No.
już poczekałem, aż mnie zobaczy, no.
Ja dwie rzeczy wykopałem.
Trzy zdrajczynie. <laughs>
Okej.
Witaj, lamusie.
No to...
Nie wiem, czemu niektóre nie działają piosenki.
Nie, no naprawdę, Irenko, tak mnie witać.
Głupia raszplo.
Nie, lecisz, lecisz, to już była przesada.
Oho.
Stara próchwo!
No pojebie mnie zaraz.
Ty grzybie!
Było nie znikać z miejsca.
Zbieram se jabłka.
A jaki kod mamy?
ona Ostatnie trzy sekundy tam wbiła, serio?
Jeden, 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 ale to było pierwsze.
Pięć, żółte pięć, żółte pięć, żółte pięć.
Okej.
A co było pierwsze?
Jeden.
Jeden.
Jeden, pięć, dobra.
<laughs> G F N pół rundy spędził na tym, żeby każdy zapamiętał kod. <laughs> Po czym
Dobra, ja kopałem, kurwa, dwie rzeczy wykopałem w poprzedniej rundzie.
Dobra, ja też wykopałem. O, dobra, ustawiłem jeden.
A ja ustawiłem pięć.
Eee, dobra. No to chyba wszystko mamy wykopane poza exitem.
Nie no,
Nie, no exit też jest, przecież ja wykopałem exit.
Nie, jest.
Zielonego nie mamy.
A, to- to nie znamy kodu.
To, jest, jest, jest!
Co się stało?
Wow.
Ostatnie było zero.
Zgadł.
To było zero?
Tak.
Wow, dawajcie jeszcze raz, bo to było za szybkie.
No nie.
Jazda. I dalej nie nie traitor.
A jak się, jak się wie, gdy jest się traitorem?
Ale no masz napis traitor po prostu.
Dobra.
Ale dużo było
O, kto to jest Mary i Berta?
To ja.
Pierdolę, ja teraz nie idę kopać w pierwszej.
Jeszcze Daisy była.
No to ja jestem Pauliną.
A, no to kto teraz spierdoli do Wenta?
Nie wiem.
Daisy.
A, czyli tam.
Daisy. No.
Sprawdzi ktoś kod? Gdzie w ogóle jest?
Jest na Belzedupie.
A, na Belzedupie. To sprawdź ktoś kod.
Poszła do góry, poszła do góry, poszła do góry.
idę kopać w sumie.
Siemano, a ku, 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 ku.
Na księgarni.
Bo tu zaraz będzie szła.
Jak gdzieś się spingujecie z drugiej strony, to Elorana zrobię do kodu.
Chyba
Dobra, zapierdalam.
O, jest na tych.
Dawaj, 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 no.
Na naczyniach.
Elorana robię, może się uda.
O to kim jest?
Dawaj, dawaj, dawaj.
To ty jesteś Berta?
Poszła na gary.
czy co?
Jestem Berta.
Dwójka, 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 dwójka.
Mam nadzieję, że przyjdzie tu. O, idzie, idzie do nas.
Ty G P N jesteś Mary?
Tak, ja jestem Mary.
A, dobra.
Nie sprawdzi, tak.
O, już, ex, już exit wykopaliście gra. Ej, różowe wykopałem, różowe, ustawię już dwójkę.
Chociaż może. Tak szybko spisał?
Dwójka, dwójka, dwójka.
Już
Ej, patrz, może jest dwa zero zero, no to trzeba jeszcze raz kliknąć.
Dobrze. No i mamy całą górę wykopaną, tylko dół trzeba kopać teraz.
Nice.
Dobra, pobijamy.
Dobra, skip.
Znaczy nie, no mi się wydaje, że... No w sumie nie wiem. Kto poszedł sprawdzić kod teraz?
Ja.
E, Hubi.
Mi się wydaje, że Hubi... A jaką ty jesteś postacią w grze?
Nie, po, nie mam pojęcia, powiem ci, jak się zacznie.
No dobra, no ale tak czy inaczej mi się wydaje...
Napisz na czacie.
Napisz coś na czacie, to wyskoczy.
Ja nie wiem na przykład jaką jestem, ja nigdy nie wiem.
A, no to mi się wydaje, że Ruf na przykład nie jest traitorem na sto procent.
No dobra.
No ja poszedłem sprawdzić.
Dobra, już nie mów, już cicho, cicho, bo się nie wie, bo jeszcze się odmutuje i
No, a ja zagłosuję na E,
Ta, ta, Dobra, no pomijajmy to.
usłyszy.
Bry.
Dzień dobry.
Witamy.
Mam jedną rzecz do powiedzenia.
Cześć Boże!
Daisy, czemu nie myłaś naczyń?
Co?
Bo były czyste.
Bo były czyste.
Nieprawda, widziałam całą gromadę brudnych naczyń.
Co?
Co ty pierdolisz w ogóle?
O nie, czemu jest pani taka agresywna?
To chyba u matrony pod łóżkiem, bo matrona podżera w nocy i chowa naczynia.
Ale pani jest na wpół ślepa.
Z głowy ścięcie!
No nie!
Ups.
Nie.
Nie! Kto będzie teraz mył naczynia?
Łatwo! Na pewno nie ona, bo i tak nie myła.
<laughs> No jak to?
Bo były czyste!
Trochę myła!
Dobra, lecimy kopać, let's go, let's go.
Ja, ja, ja udaję.
No jestem na górze.
Ja lubię udawać. Jestem tu najlepsza.
<laughs> Ja lubię, lubię
Jest na naczyniach, jest na naczyniach.
Dobra, dużo ludzi poszło
udawać.
Poszła do góry,
Dokładnie.
kopać, to ja tu
poszła do góry.
Ona
jeszcze po ten
O,
jest do góry na zupach.
porobię.
to, to jest moje hobby.
Zielone wykopane.
O, zielone wykopane. Sprawdź ktoś żółty.
Dobra,
Dobra, poszła na dół,
Ja nie mogę teraz.
a jest ktoś po lewej
Ktoś z
poszła na dół.
stronie?
książek musi. Idzie na dół,
Poszła z zupy jakby
Ja
idzie na dół.
coś.
zaraz sprawdzę. Idzie do nas, ja zaraz sprawdzę.
Idzie na książki.
Idzie.
Dobra, dobra.
Jak ona stąd pójdzie, to ja sprawdzę.
Wyszła, wyszła, wyszła w ten, w,
Ja idę sprawdzić, idę sprawdzić.
A gdzie poszła?
w
Zaraz, zaraz sprawdzimy,
Dziewiątka, dziewiątka,
lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
zaraz sprawdzimy.
dziewiątka, dziewiątka, dziewiątka.
Okej. Sprawdź ktoś, czy on na pewno nie kłamie, bo już drugi raz on sprawdza kod.
Nie kłamie, no sprawdźcie, sprawdźcie, sprawdźcie.
Dziewiątka. Tak, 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 dziewiątka.
Dobra, dobra, rzeczywiście, okej.
Albo jeden kłamie, drugi troluje.
Jest znowu na naczyniach.
No.
To jest Pauliną.
Ja.
Wiksa.
A ty widziałaś, że ja tak... A, dobra, nieważne.
Że, że co? No mów, możesz jeszcze mówić.
Jeszcze, jeszcze głosowanie.
Nie, bo stałem obok ciebie, bo stałem obok ciebie i jak poszedłem zobaczyć kod i wróciłem, to ona się tak gibała, jakby, nie wiem, zmęczona była czy coś.
Że co? No?
Nie stała tak normalnie
Nie, u mnie normalnie
Ale kto?
jak reszta.
było.
No moja postać.
A.
Serio? Nie zauważyłam tego akurat.
Może była zmęczona.
Dobra, skip.
No dobra, ja skipuję.
Tak czy inaczej, dwa dziewięć.
Oj, całkiem dobrze wam idzie kopanie.
Ej, bez kitu się tak gibała, nie?
Mamy matronę!
W takim razie...
Jesteśmy szybkie niczym...
Ber...
E, kalejdoskop.
Wydaje mi się, że
<laughs>
<laughs>
któraś z tej czwórki może być Berta, Irena, Julia i Opal. Kogo chcecie pierwszego?
Hmm. Frances! <laughs>
<laughs>
Co mówisz, Berta?
Ej, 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 bez takich numerów, halo.
Ber... Co mówisz, Berta? No to wypierdzielasz teraz ty.
A nie, tylko nie ja!
Dlaczego?
<laughs>
Łatwo.
Ajajaj.
Oj, coś czuję, że teraz dzwon będzie.
Oj.
No właśnie.
<laughs> Tak, coś czułeś.
W sumie to dokończymy tą całą listę.
Nieźle wyczute.
A więc zaczniemy od Julii. Chodź, Julia.
No co ci Julia zrobiła?
Nie, nie Julia!
No to zobaczysz!
Zostaw Julię! Zostaw Julię!
Zobaczysz, jak sprawdziła.
Mówiłem, że nie Julia!
Nie interesuje mnie to, nie,
Co ty robisz?
Ajaj.
nie interesuje mnie to i tak mi się nie podobała.
Aha.
No nie, że od razu się nie podoba, to od razu trzeba ją ściąć.
No.
Jak ty masz dziesięć, ty masz dwadzieścia zmarsz, zmarszczek.
Dokładnie, taki zakon.
A kto ci się podoba, Matrono?
Eee, Opal mi się podoba, dlatego
O, to zapra...
A
To ja.
postawię ją na półce.
ma taki pierwiastek.
<laughs> O nie!
O! Dziękuję.
Już nigdy się nie opalisz!
Dziękuję.
Idealnie.
<laughs>
<laughs> Dobra, co mamy wykopane?
Wiecie co, mamy trochę przypał, bo ona skipnęła nam kod jeden.
J K Masterek, gdzie nas zafalowała?
Y, Jest na tych, na dzwonach, w sensie poszła w dół już.
Siema, siema.
To wie ktoś, yy, ale teraz jest jakiś różowy
Y, Te,
Dobra, co mamy, co mamy?
kod, tak?
teraz jest różowy.
No ale to ja idę kopać, bo to nie ma co teraz ten.
Znowu jest na dzwonach.
Ja kopię na
Dobra, to ona, ona nie
Wyszła na dwór.
dole.
ma go tam kręcić. Jeżeli dobrze pamiętam, to tego dwa, dwa dziewięć było te pierwsze dwie tam.
Ta, dwa dziewięć.
Tak, tak, tak.
No ja tu kopię niby, ale wiecie jaki tu jest tunel
Ale gdzie ty kopiesz?
Ona poszła...
jeszcze do kop- No pod ziemią, no na dole.
No ale na, na dole czy na górze?
Ciekawe, czy Franc...
No na dole, bo na górze podobno jest wykopany już, tak ktoś powiedział.
Ona poszła od naczyń.
No na górze są dwa wykopane. Z tego co wiem.
Ej, ja jestem na dole i cię nie widzę.
No to nie wiem, gdzie ty jesteś. A teraz w ogóle nie mogę kopać.
Kurwa, czy ja jestem na górze?
O, dobra, działa.
Nie, ja tylko mam zielone tutaj. I ciebie tu nie ma.
Zielone, no to my wykopaliśmy, różowe wykopaliśmy też wcześniej.
Znowu jest na dzwonach.
Chyba to może, nie wiem w sumie.
Nie wykopałem nic, nie wierzę.
Ej, co to za wołt na Mary?
No, ej, troll
O, sorry!
Co to za wołt na Helen?
No, G B N coś mnie
internetowy, dawaj pomin, dawaj pomin.
Przepraszam!
tu podejrzanie się zachowuje.
Nie chciałam tego zrobić.
A co ci Helen zrobiła?
O, nie wiem.
No to skipuj, bo ona umrze.
Tak?
No jakby ja wiem, że jest...
No.
A co się stanie, a co się stanie jak grzesz...
Skipuj albo poleci na ciebie.
Co się stanie jak grzeszniczki uciekną, gdy traitor jest dalej w grze?
No nic, no przegrywa traitor. W sensie, no.
A czyli no to skip, no to po co głosujemy na kogokolwiek?
Witam na dzisiejsi- dzisiejszej mszy i chciałem powiedzieć tylko tyle, że wiem, że Helen i Mary i tak są, więc możecie zdradzić trzecią, bo trzecia pewnie będzie wtedy zdrajczynią.
Ruth!
Tylko, droga matrono, jest nas czterech.
No to musicie powiedzieć jedną z tych dwóch.
Czekaj, czekaj, powiedz, powiedz jeszcze raz, kto, kogo wiesz, że my jesteśmy?
Helena i Mary.
Dobra, ja jestem ciekaw, czemu Paulinę głosowała na koleżankę?
No to Paulinę zabij. Paulinę zabij.
Ruth!
No dobra.
Co?
Nie,
Wypadła Louis!
Nie mogę, za mało czasu jest, no.
Ale lotto.
Nie da się pogadać.
A, kumulacja.
No nieźle, wszyscy sprzedali, ja ten Louis. <laughs>
O chuj.
Dziewiątka żółta.
Mistrzowie.
A udało mi się uciec do podziemia jeszcze, ale ja, moje dni są policzone.
No cóż.
Bo ona widziała, jak ja chodzę, chyba.
Oj, Paulinka, Paulinka, masz przewalone.
Czyli jak to jest dwa, dwa, dziewięć, trzy, tak?
Zesraj się.
Dobrze, dobrze ten?
Mm.
Ej, no poblokowała wszystkie kurwa wenty.
Ej, no, ej, bo osoba, która przed chwilą mówiła, jaka jest trzecia część kodu, może byś się pochwalił.
Siedem!
Nie, nie wiem, nie sprawdzałem chyba.
No jak to nie wiesz?
Żółta dziewiątka, żółta dziewiątka jest.
Żółta dziewiątka, dobra. Bo jakby nam się udało teraz wykopać żółty słup, to mamy ucieczkę jeszcze, wiesz, o co chodzi.
No, ja jestem tu przy klapie, nie?
Nie, nie pamiętam ostatniego, wiem, że pierwsze to były dwa dziewięć.
Bo zielonego nie mieliśmy, bo zeskipował
A, no tak.
O.
dzwonem.
Znaczy pięć sekund, wykopałem wam żółty. <laughs>
Okej, dobra, to trzeba sprawdzić tylko kod następnego dnia. I a, i no i jeszcze wyrzucić Paulinę.
Zostaw mnie.
Nie.
No cóż, chyba twoje dni są policzone.
Ej, ale tego, to ona umrze teraz, czy po, po tym spotkaniu całkowitym?
Paulinko. Teraz.
Nie mam pojęcia.
A, no czyli
Zostawcie
W
ona, czyli ona nie
mnie!
sensie...
będzie mogła mówić.
Nie no, będzie mogła, bo będzie tylko, że na szubienicy.
No, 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 od razu na szubienicy.
A, no dobra, no ale kwestia jest taka, że nawet jeżeli,
Zdradzę was wszystkich!
No ale w sumie Destro wie wszystko.
nawet jeżeli wywali jednego z nas, to my sprawdzamy, sprawdzamy kod i lecimy, nie?
Zdradzę was wszystkich!
Patrzcie, plan jest taki, musicie sprawdzić kod, zapierdzielić do podziemia i go wpisać i po prostu uciec jak najszybciej.
No ale Destro i tak wszyscy są sprzedani.
Bo teraz będzie, wiecie, zielony.
No.
Pani! Oni kot już mają!
Ale ona cię nie słyszy.
Jak to?
Dzień dobry.
No teraz dopiero.
Oni już kot mają!
Dobrze, ale no musimy kogoś z tobą w takim razie walnąć.
Yy, Mary!
No widzę, wiem, że Mary, Mary jestem pewien.
No to Ruth!
Kto jeszcze?
Ruth! Ruth wiesz! Ze mną,
Ruth, o, Ruth, Ruth nie
Ej, a gramy tak, że
tak!
wiedziałem.
traitor może tak
Wiesz ze mną, Ruth!
Nigdy w życiu.
sprzedawać w ogóle?
Jestem traitorem, mogę wszystko!
No czemu nie w sumie?
No w sumie nie
No, możesz
Yy, i tak Mary.
powinien.
Jak to?
zdechnąć na gilotynie.
Nie widzę przeciwwskazań, żeby tak robiła, skoro już umiera, nie?
Ej, to równie do... No, no w sumie.
Ale nie, nie
No dobra,
No bo nie, no bo jak wyda
sprzedaje
bo traitor i tak
wszystkich na
wszystkich.
przegrywa.
początku gry, to przegra, nie?
On i tak wtedy przegrywa, no. Racja, racja.
Ej, umarłam. Czemu to mi
Kurwa.
Jako duch może zdradzać.
zrobiliście?
<clears throat>
Ajajaj, Ruth!
Ej, ale wy dzban moment zrobiliście, bo wy macie kod, czy nie sprawdziliście go?
Nie. Chciałem przejść teraz na drugą stronę i od dzwonów wejść na tego, żeby sprawdzić.
A co, ja nie mogę jako traitor mówić?
No nie, no możesz, możesz.
No nie, no możesz.
Bo jak umieram, to...
Zero zielone, zero zielone. Kopcie, kopcie szybko, wpisujcie dziewiątkę żółtą.
No ale nie, nie za fajne zachowanie, żeby każdego sprzedawać.
Dziewiątkę żółtą wpisujcie.
Aha.
No to Helena, no
Dziewiątka żółta,
Nikt mi nie powiedział.
to kto to jest Helena?
szybko!
No kto to jest Helena?
Ja! Ja jestem na górze przy klapie.
No to jesteś sam.
No ale ty jesteś sam, ty musisz to wpisać.
Serio? Ej, ja myślałem, że ktoś żyje jeszcze.
No
Ja
No nie,
wpisuj, wpisuj to
pierdolę.
złapała mnie.
lepiej, bo ci czas się skończy.
Kurwa, poblokowane wszystko, do chuja.
Ale jak poblokowany? Przecież pod ziemiach byłeś.
No tak, ale wszedłem górą.
Ale klapy są zablokowane.
Ja myślałem, że ktoś jeszcze żyje, pierdolę.
No i chuj.
A, bo Ruth żyła, dobra, no to nie wiedziałem, że ją złapała.
No.
<laughs> Ajajaj.
Bo prze- chciałem wejść do tego samego wenta i chciałem go odblokowywać.
Na czacie masz.
Gratuluję!
No nieźle.
Świetnie zagrany.